Dzień dobry. Chcę Wam przedstawić moją wegetariańską wersję posiłku obiadowego. Z racji tego, że aktualne zalecenia żywieniowe w zespole metabolicznym mówią między innymi o ograniczeniu spożycia mięsa, dlatego mam dla Was taką inspirację wegetariańską, a mianowicie kotleciki jaglane z brokułem i marchewką. Chciałabym również dodać, że wielkość porcji mojego posiłku dotyczy diety na tysiąc pięćset kalorii dla osób z zespołem metabolicznym. Czego potrzebujemy do wykonania kotlecików jaglanych? Oczywiście potrzebujemy kaszy jaglanej. Potrzebujemy również warzywa, czyli marchewkę i brokuł. Będziemy potrzebować również mąki, która będzie nam zlepiała nasze kotleciki. Ja mam mąkę orkiszową i będziemy potrzebować jajka. Dodatkiem do mojego dania będzie surówka z kapusty kiszonej i doprawimy natką pietruszki. Nasze gotowanie rozpoczynamy oczywiście od kaszy jaglanej, którą wrzucam do ugotowanej wody. W międzyczasie możemy przygotować warzywa, marchewkę i brokuł, więc marchewkę pokroję teraz w kostkę. Tak przygotowaną marchewkę wrzucam do garnka z wodą. Teraz przygotujemy brokuły. E, najlepiej wykorzystać brokuły, te górne końcówki, które będą łatwo rozgniatać się widelcem po ugotowaniu. I trzeba po prostu te brokuły podzielić na mniejsze różyczki. Wrzucamy brokuły do naszej marchewki i przykrywamy. Możemy zabierać się za przygotowanie surówki z kapusty kiszonej natki pietruszki, więc moją kapustę kiszoną troszeczkę pokroję na mniejsze części. Generalnie tu żadnej filozofii nie ma. Kapustę kiszoną dobrze jest wprowadzać w porze jesienno-zimowej, kiedy mamy ograniczony dostęp do surowych warzyw. Kapusta kiszona będzie dobrze wpływała na naszą odporność, ale również na pracę przewodu pokarmowego. Pokrojoną kapustę przesypiemy sobie do oddzielnej miseczki. Teraz weźmiemy natkę pietruszki Generalnie jestem zwolenniczką natki pietruszki, więc tutaj z tym nigdy nie przesadzimy. Możemy nawet cały pęczek pokroić, jeżeli ją lubimy, ponieważ to jest prawdziwe bogactwo witaminy C. Naszą pokrojoną natkę pietruszki przerzucamy do kapusty. Oczywiście jakiś tłuszcz też by nam się przydał naszej surówce, więc polejemy ją oliwą z oliwek. A teraz wystarczy ją wymieszać. Kasza jest gotowa. Warzywa też już są gotowe, więc możemy je teraz odcedzić. Więc mamy ugotowane warzywa, przesypiemy je teraz do miski. Musimy je rozdrobnić. Ja rozdrobnię je widelcem. Ugotowaną kaszę jaglaną przekładamy do miski. Następnie dodajemy rozdrobnione warzywa. Dodajemy jajko. Następnie dodajemy mąkę orkiszową i doprawimy nasze kotleciki czosnkiem. Doprawimy również pieprzem i dodamy trochę świeżej bazylii. I z naszej masy formujemy kotleciki. I tak przygotowane kotleciki możemy wrzucić na dziesięć minut do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Nasze danie jest już gotowe, wyjęte z piekarnika, więc mogę już przekładać kotleciki na talerz. I oczywiście musimy dodać naszą surówkę, którą wcześniej przygotowaliśmy. Nasze danie jest już gotowe. Smacznego!